Halo, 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 krótki live'ik. Ciekawostkę wam powiem. Adrenalinka, adrenalinka sprzyja powrotowi do zdrowia. Dobra, czekamy na pierwszy sygnał, czekamy na pierwszą łapkę. Proszę nie regulować odbiorników, proszę nie regulować odbiorników, ten pan tak wygląda. I poza tym światło jest takie, korzystam z lampki, która tutaj stoi w parku. Halo, halo, czekamy na pierwszą łapcie. Dajcie znać, że tam jesteście. Taka bardzo króciutki live'ik. Muszę się z wami czymś podzielić. Nieważne w tym momencie, jaki jest stan zdrowia, ale są pewne sytuacje, w których trzeba reagować. Cześć, widzę trzy łapki. Ja, a, czekajcie, bo tu cień. Ja pokażę tą lampkę. Ona wygląda o tak. O. I stoję tutaj w parku takim, wiecie, przyszpitalnym. Na szczęście mogę wychodzić, to mnie bardzo cieszy. Chociaż położyli mnie na oddziale bardzo przykrym, bo położyli mnie na oddziale rakowym. No i dwóch pacjentów tam było. Teraz jest jeden, jednego przenieśli. Drugi pacjent, bardzo fajny koleś, Holender, ale wiecie co to jest przykre. Troszeczkę przebywać czasem po prostu i wiedzieć, no po prostu wiedzieć, że rozmawia się z człowiekiem bardzo fajnym, który jest nad, nad progiem. Słuchajcie, wydarzyła się paskudna sytuacja. Teraz może się śmieję z niej, czy cokolwiek, adrenalina podskoczyła strasznie. Przyszła moja rodzinka, tak, odwiedzić mnie na pięć minut, że nie wchodzili do szpitala, dlatego że to trzeba ciągle mieć te testy, wiecie, tam jakieś inne rzeczy. No, muszę zmienić rękę, sekundkę, mi się zimno. No i słuchajcie, przyszli tam z pieskiem, do mnie podeszli, czekają na mnie. No troszeczkę mi zajęło czasu, żeby wyjść przez te wszystkie zakamarki tego szpitala, w którym jestem. I słuchajcie, zaczął się do nich przypieprzać jakiś naziol. To znaczy tak naprawdę odpad społeczny, bo to widać było, że to po prostu, no, to nawet, nawet Niemcy, brzydko mówiąc, by się na to nie wysrali, można by tak powiedzieć. No i zaczął się przypieprzać coś tam, że mówią po polsku. Ja akurat za chwileczkę przyszedłem. Zaczął coś tam nas obrażać, zaczął coś tam tego bezpośrednio pod samym wejściem, bezpośrednio pod samym wejściem do szpitala. Oczywiście usłyszał w zamian wiązankę niemiecką, co ma zrobić ze sobą i gdzie spadać w ogóle i tak dalej. Ale to, to, to takie, wiecie, stoi to takie bydle po prostu, za przeproszeniem. Dziury w mózgu. Powiem wam szczerze, gdyby nie to, że jestem już po jakichś tam dwóch czy trzech zabiegach i dochodzę do siebie, jeszcze czeka mnie operacja, no to byłem na pograniczu takim, żeby jednak mimo wszystko sprzedać coś temu towarzyszowi. Wyzywał nas coś tam, tego, że tego, w, w ogóle to wiecie, to, to było takie tępe, za przeproszeniem. To nawet dobrze nie wiedziało po prostu, którym językiem, byle się tylko przypieprzać.
Nauczylibyście się po niemiecku, tylko on to powiedział takim niemieckim, że to wiecie, każdy Niemiec by powiedział najpierw geh zur Schule, tak? Geh in die Schule und lerne selbst, also, czyli idź do szkoły i naucz się swojego własnego języka, patałachu. Zaczął tam hajlować, jakieś coś tego. Ja w pewnym momencie nie wytrzymałem, po prostu mówię tak, albo ja go po prostu coś mu zrobię. Miałem już naprawdę taką, wiecie, ochotę, a akurat przypadkiem mam takie buty, no nie glany, ale takie ciężkie. Ech, albo po prostu ten, no i zawołałem, zawołałem szpitalny, szpitalną ochronę. Oczywiście jak zobaczył, że ja idę z ochroniarzem, który jeszcze tak się śmiesznie złożył ciupkę o połowę głowy wyższy ode mnie, to on tup, tup, tup i zaczyna uciekać. Taki, taki był chojraczek, taki tak startował, tak startował, ale przyszło co do czego, to tup, tup i on będzie uciekał. Takie po prostu takie, no, no co ja mam powiedzieć, no odpad społeczny, bo to nie można inaczej tego nazwać. I słuchajcie, wiecie, to jest tak, szpital międzynarodowy, Szpital Świętego Józefa. Hm. Obsługa międzynarodowa, bo tu są lekarze z Ukrainy, tu są lekarze z innych krajów również, chyba Rosjanie też są lekarzami. Jest obsługa, słuchajcie, pielęgniarki. Są i Turczynki, są i Polki, i, i tam jeszcze też Rosjanki. To wiecie, obsada tak międzynarodowa. Pacjentów jest masę po prostu międzynarodowych pacjentów w takim szpitalu. I przyjdzie taki gównozjad, za przeproszeniem. W ogóle ja miałem wrażenie, że tam jakiś pacjent do niego wyszedł, jakieś pieniądze mu dawał, więc albo on dostarczał dragi, albo coś. Ja już nie wiem, już nie wiem, nieważne. I pod samym wejściem do takiego szpitala będzie mi tu chodził, kurczę, i hajlował i po prostu coś tam i jeszcze się czepiał, że my miałem takie coś, że mam się nie, mamy się niemieckiego nauczyć. Niech on się sam nauczy swoje własne, swojego własnego języka. No ale tak sobie pomyślałem, wiecie co? trzynaście lat mieszkam w Niemczech. Trafiło mi się to pierwszy raz. Taka sytuacja. Moja druga połowa to się w ogóle takiej sytuacji nie boi. Jest o połowę mniejsza, <laughs> ale jak przyjdzie co do czego, to sobie potrafi radzić z takimi, bo pracuje również i z bezdomnymi, potrafi pracować. W tej chwili też pracuje z bezdomnymi i, i w takich, wiecie, w takich sprawach jak z, z, z dziećmi z różnych takich trudnych rodzin, w takich świetlicach. No po prostu lubi taki fach, w takich rzeczach pracuje, więc dla niej to krótka piłka. Nie? Ona nie będzie dyskutować po prostu. On ten, no, trudno byłoby wzywać policję, bo to po pierwsze, to co on robił, to jest oczywiście karalne. No to bodajże do trzech lat za hajlowanie można dostać. Ale weźcie to, wzywajcie teraz policję, przyjedzie policja, potem trzeba zeznania złożyć, potem coś tam, coś tam, tego, tego. Nie, zawołałem Sicherheit, czyli tak zwaną ten i powiedziałem, ja jestem pacjentem i nie życzę sobie tego, żeby moją rodzinę ktokolwiek jakieś bydle takie zaczepiało. Nerwa załapałem strasznego. Powiem wam szczerze, że w pewnym momencie jak ta adrenalina skoczyła, to ból przeszedł. Jak, <laughs> to te bóle, które tam gdzieś tam są, to po prostu przeszły, minęły. Yy, ohydna sytuacja, ale to jest Tak jak w Anglii jakiś czas byłem temu. Siedzieliśmy taką międzynarodową grupą w restauracji, czy tam powiedzmy takiej knajpie tam z piwkiem gdzieś tam przybocznej. I taki stał taki, wiecie, co to widać, że jedyną ciężką pracą, jaką się pa-, parał, to było podnoszenie butelki z alkoholem. O, śnieżek pada. Śnieżek pada. No nie będzie widać na moim wideo. To i tak, o, Polish people are coming here inside, they are stealing our jobs. Takim głosem, wiecie, Himilsbacha, nie? I tam akurat siedział Anglik i się odezwał i mówi, ty, nikt nie kradnie twojej pracy, ty nigdy pracy nie miałeś, a poza tym nikt by ci pracy nie dał. Od tego zacznijmy. I tyle, tyle w temacie. Takie coś, takie naziolki, takie, takie, takie coś. Słuchajcie, to po prostu tak gadało tam, ty, ty, niby po niemiecku, z takim tym dialektem, który się uważa za y, każdy przyzwoity Niemiec, który ukończył przynajmniej podstawówkę, uważa za, no, wiecie, tak jak w języku angielskim jest Cockney w Londynie, czyli taki język patologii, tak tutaj w Berlinie też jest parę takich różnych dialektów. Dialekt z Kreuzbergu to jest z kolei mieszanka polskiego, tureckiego, rosyjskiego i czego tam Boże, jeszcze nie wiadomo czego. To już nawet nie jest niemiecki. Jest berlinisz, tak zwany berlinisz akcent, to jest zupełnie co innego. A ten, to, to coś, bo to nawet trudno tego. Ja bym to do kamieniołomów pognał. Będzie chodził tutaj pod szpitalem, hajlował będzie, kurczę. Ale to taki kurczę, taki kozak nazista, wiecie, taki kozak. Ale jak przyszło co do czego, to tup, tup, tup i on ucieka. Takie to cwaniaczki, to kurczę, na kopach to trzeba wynosić. Może i dobrze, że jestem po zabiegach, kurczę, że, że e, trochę spowolniony i tak dalej, bo e, naprawdę próbowaliśmy w pewnym momencie go ignorować, ale po prostu, słuchajcie, stoi ci taki ci za plecami i cię, wiesz, obraża. Miałem taką, taką ochotę po prostu sprzedać mu kopa, za przeproszeniem jaja. No ale wiecie co, nie będę naczerpywał swojego zdrowia, tak? A poza tym z takim czymś, to tak, jakby cokolwiek jeszcze tam próbował rączką za bardzo mi przed nosem machnąć, no to bym się tam nie zastanawiał nad tym, czy jest to karalne, czy nie jest karalne. To, co robił, jest karalne. No i tyle na ten temat. Taka śmieszna sytuacja. Wesołych świąt, nie? Tak chciałem wam życzyć. Wyłączam się, słuchajcie, bo zimno. E, ale wiecie co, jedna, jedna rzecz, taką potem porozmawiałem tutaj na, na oddziale z, Z pracownikiem, że tak powiem, na oddziale i on mówi, przepraszam bardzo. Ja mówię, ale za, za nie, to doktor był, nie, że on przeprasza. Ja mówię, ale za co, za co, za, za co pan przeprasza? Ja mówię, przecież y, to jest tylko i wyłącznie wina tego kolesia, który się po tym szpitalu pojawił. Bo on nawet nie, nie dał rady wejść do szpitala. Prawdopodobnie mi się wydaje, że on coś dealował z jakimś pacjentem, jakiemuś pacjentowi coś tam podrzucał. To, to od tego zacznijmy. On do szpitala nawet nie wszedł. Także ja mówię, słuchajcie, no, no, no nie ma za co przepraszać, no bo, bo po prostu no, <laughs> przepraszać to to bydle powinno. No, ale no ja mam swoje zdanie. Uważam, przepraszam bardzo. Możecie mi, nie ma czegoś takiego jak och, kochaj wszystkich ludzi. Wszystkich ludzi miłością trzeba traktować. Nie, gówno jest gównem. Odpad społeczny jest odpadem społecznym. Takie coś powinno w kamieniołomach zasuwać. I potem tak tylko tej swojej drugiej połowy zapytałem, mówię, słuchaj, a nie wkurza cię to, że ty w tym kraju pracujesz, twoje podatki idą. I mówię, to bydle idzie do jakiejś instytucji typu Job Center i dostanie z tych podatków, które ty płacisz, dostanie zasiłek. No, to jest wkurzające. Ale to jest wkurzające po prostu, nie? Po prostu takie, wiesz, tak, tak, takie pytanie, nie? Wiesz, ciebie to nie wkurza. Pracujesz tutaj, płacisz podatki i utrzymujesz takie gówno. Straszne. <laughs> Świat jest porąbany, kochani. Porąbany. Porąbany. No niestety. My pracujący ludzie, którzy pracimy, praci, pracujemy, płacimy podatki, płacimy również na utrzymanie czegoś takiego. I to nieważne, czy to naziolek w Polsce, czy nie. Dla mnie to jest patologia, po prostu to jest choroba psy. O, bateria się rozładowuje, no kurza twarz. Kochani, trzymajcie się. Jestem w każdym razie na dobrej, na dobrej drodze. No, jeszcze operacja jakaś tam czeka, ale generalnie na dobrej drodze. Oby jak najszybciej, bo chciałbym z wami normalnie porozmawiać, a nie przy jakiejś lampce, o takiej o, w parku, ciemnym, zimnym, kapturze, nieogolony. Tak naprawdę może dobrze, że przy tym świetle, bo źle wyglądam. <laughs> To światło przynajmniej to robi takie, wiecie, już tak, tak dowiem was serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia, wyłączam się, bo mi ręka zamarza i telefon już zdycha. Trzymajcie się, pa, pa. No, do zobaczenia. Cześć.